Roboty. Robot saperski. Wszyscy zapierdalamy z respa tymi robotami?
No tak.
Tak. A nie, a ty, a zasięg nie będzie za duży?
Chyba, Ej nie, dobra, możemy podjechać w sumie, nie? Kładem, dwoma kładami i się gdzieś tam skampić trochę, chwilę przed górką, żeby nas nie
No, tak. Aha.
No toś główną drogą napierdalamy tym botami.
zobaczyli.
O, jedziemy stąd, kurwa.
Tak, wszyscy, no.
Albo to po prostu podbiegnijmy na główną drogę i rozstawmy na głównej drodze.
Nie, kładami podjedźmy, podjedźmy kładami.
Nie, no przecież stąd, dawaj stąd.
Nie, bo nas zauważy.
Pierwsza górka, kurwa! Pierwsze wzgórze, kurwa, panowie.
Tak, pierwsze wzgórze na lewej stronie i tam.
No to...
Kurwa, więc...
Chodź dalej, chuju. Polek.
To na ulicy, żeby było je widać, ty, nie na trawę.
Tyciuk, spierdalaj.
Ale ja na tobie.
Na ulicy, na ulicy.
Ja ci plecy strzelam.
Na ulicę, na ulicę chodźcie.
Na ulicy, na środek.
Kurwa, kurwa.
Ten go przejechał.
Ej, ale chodźcie, taki skład zróbmy tymi robotami, żeby wszyscy razem.
Ej, Flyu, jedziesz kurwa na tym gównie.
Poczekajcie, poczekajcie, żeby wszyscy razem.
Ja dostaję obrażenia, kurwa,
Kurwa, ja też jadę, ja też jadę.
Strzelają w nas! Nie strzelajcie w biedne robociki!
Ja też jadę.
Strzelają we mnie!
Kurwa, napier...
Nie strzelajcie w robociki!
Ja idę podłożyć pakę.
A ten jedzie! <laughs>
Podkładaj bombę! Robotem da się
Kurwa, jadę.
Idę podłożyć.
podłożyć, nie?
No, kurwa.
Zabij!
Podłożyłeś?
Jak podłożyć pakę?
Podłożę bombę robocikiem.
<laughs> Zajebał go!
Kurwa, zabiłem go boty podczas rozbrojenia!
Zajebał. Zabiłeś go?
Ja... Co za boty, kurwa!
Skakujcie na robota, jazda, kurwa.
Może my wygramy z nimi robotami.
Bronimy brawo, bronimy brawo! Bronimy brawo robotami, kurwa.
Robotami podłożyli.
Kurwa, nie mogę wjechać tam. Kurwa, nie mogę wjechać na górę.
Dobra, na drugi punkt, chłopaki, dawajcie!
Nie mówię, że żeśmy bombę podłożyli, nie?
A jak, niszczyliśmy
Nie mogę wjechać.
No, na nie gramy.
Naokoło muszę zapierdalać.
Jadę, chuj na robocie.
Aj, zabił mnie.
Kurwa.
Nie, zniszczyli mojego robota.
To się odjebało.
Kurwa, popsuli mi.
Nie wiem, ja się po prostu odwracam i już.
Ej.
Nie mogą mnie zabić, kurwa.
Ja pierdolę, a ten jedzie cały czas na swoje.
Dobra, dawajcie redeploya i znowu robotami.
Ja pod górkę, kurwa.
Kosa jedzie na robocie, kurwa.
Nie, chyba spadłem. A, z mojego robota.
Ja im robię dywersję od tyłu. Plecy im robię, panowie!
Ja też. Ja za tobą jadę.
Kurwa, jaki skład robotów, jakby to ktoś nagrał, kurwa, streama takiego dał z takiego...
Planta, planta!
Tutaj, tutaj.
Kurwa, spadłem.
Rozbraj. No czemu mnie bije, kurwa?
Rozjebali mnie.
Dawajcie go! <laughs> Podkładam. A nie. Podkładam, podkładam.
Ja pierdolę, ale jaja.
Oni teraz będą kampić z tym.
Kosas też jest.
Z tym wsparciem tak jak my, nie? Gość tak skampił wsparciem tak jak ja. <laughs>
Ale jaja.
Napierdalamy dalej te boty, czy już nie?
Da!
<laughs>
Uciekaj!
Rozjebaliśmy.
Matę, uciekaj! <laughs> Zabiłem go! Złała. Ty sobie... Dobra, ej, daj, dobra, róbcie resta.
Dawaj, dwa restarty, chuj tam.